Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku ze Stumble Guys. Jak wiecie, mamy nowy event Honey Drop w kosmosie, mamy też ślizgawkę i Laser Dash wróciło. I mamy jeszcze parę nowych rzeczy w sklepie, oferty i mamy darmowy prezent, jak widzicie. A więc go sobie odbierzmy. Mamy legendarnego astronautę i emotkę Demeka- Demakarena. Okej. O, i wróciło koło szpanerów. Może sobie zakręcimy na koniec, jak, jak uzbieramy gemy. Ale najpierw zakręćmy sobie epickim spinem. Na ile nam starczy? No ten, to zakręćmy sobie trzy razy. Uwaga. Legenda? Nie. Mamy świniaka. Legenda? No nie, znowu nie. Uwaga. Co nam się trafi? No kurde. A wiecie co, zaszalejemy. Zakręcimy sobie jeszcze raz. Trzy razy. A, nie starczy, to dwa razy. Tak! Mamy banana guy. I trafił nam się lew. Nice. Dobre rzeczy się trafiły. Patrzcie, mamy teraz trzy banany. Okej, a więc może sobie zagrajmy. Ale wybierzmy skina. Weźmy tego astronautę, którego dostaliśmy. Emotkę weźmy sobie makarenę. Zamienimy na, te, na to. Okej. A i zmienimy kroki może na te bananowe. A animacja może zostać. Okej, lecimy. Honey Drop w kosmosie. Okej. Mamy Space Drop, nową mapę. Bardzo ładnie się prezentuje. Okej. Skin bardzo fajny, jak za darmo, na legendę. O nie. Jak widzicie, mamy grawitację. Oj. Czekaj, co to był za ametystowy skin? Co to jest? A, to Dark Angel. Ja myślałem, że to jest jakiś nowy specjal. Bo nie zauważyłem dokładnie, ale to był po prostu Dark Angel.
Okej. No, jesteśmy w kolejnej rundzie. Może jeszcze po odcinku zbieram gemy na to koło szpanerów i je dodam do odcinka na same zakończenie. Okej, Space Drop kolejny. Lecimy. Uhi. Oczywiście nie ma eventu ze skin. Skinów nie dodali żadnych nowych do, do, do zdobycia za jakieś rzeczy, ale było darmowa oferta i można zdobyć też rzeczy za granie w ten. I zaraz kroki odblokujemy takie slajmowe. I były jeszcze do zdobycia, no oczywiście żetony były, gemy i był, był do zdobycia kosmita, taki zielony. Jest do zdobycia jeszcze taka wersja astronauty, tylko że taki biały. Okej. Aktualnie nie wiem, gdzie lecę. Ale idzie dobrze. Nice. O, kolejny zleciał. O, siema Orbit. No i udało nam się. Jesteśmy w kolejnej rundzie, czyli w finale. O, jest jeszcze jeden astronauta, ten legendarny. Mamy znowu Space Drop. Okej, a więc lecimy. Teraz finał. Obyśmy to wygrali. O nie, co ja zrobiłem? Eh, nic się nie stało w sumie. Mogę wrócić przez trampolinkę. No. Nice. Widzę, że zostałem tylko... O, o. Dobrze, spadli wszyscy. Mam te dla siebie. Albo i nie. Nie. Jest, już się bałem. No, teraz tutaj. Nice, mamy dużo terenów dla siebie. Bo jestem dobry w Honey Drop. A w Space Drop to jeszcze. Bo w Fall Guysach też była podobna mapa, tylko że, że było, że grawitacja po prostu. Nie było trampolin, nic. Ale było podobne. A w Stumble Guysu są jeszcze większe te plasterki, to jakbym miał nie dać rady. Bo w Fall Guysie niestety jest tru- trudniej, bo są mniejsze... O kurde, gdzie lecieć? Dobra, lecimy na ten. Trafimy? Trafimy.
Okej, idzie dobrze. A jeśli podoba wam się update, napiszcie w komentarzu kosmos. Nice, idzie dobrze. I aktualnie jesteśmy najwyżej. Albo i nie. Bo przyszedł oczywiście ten nasz koleżka, który wcześniej nam... Dobra, lecimy do góry. Mój. Okej, został chyba on i ktoś jeszcze. Lecimy, czy trafimy? Trafiliśmy. O nie. Co ty robisz? Nice. Ej, mamy więcej terenów od niego chyba. Wygramy to? O nie. On ma chyba więcej. No nie. Byliśmy blisko. Ale długo zaś, daleko zaszliśmy. Okej. To ja wam pokażę, jakie nagrody były do zdobycia. O, widzicie? Takie. Teraz jesteśmy na krokach. O, i jak odblokujemy może do trzynastego, to będzie nas stać na koło szpanerów. Dlatego jeszcze y, potem dokończę, ale to już po odcinku. I dorzucę do filmu. Dzisiaj nie gramy ze Staśkiem, yy, czyli z Life'em X D, bo mamy trochę tych eventów, gdzie ten... Gdzie wiecie, można tylko samemu, bez przyjaciół. A szkoda, powinni robić takie z przyjaciółmi, bo bym mógł z nim grać teraz. Mam nadzieję, że nie będzie zły, bo nic mu nie powiedziałem. Okej. Lecimy. Teraz tutaj. Idzie dobrze. O nie. Ty króliku! Fiu, było blisko, bo widzieliście, jakiegoś jeszcze miałem baga. O i widzicie, taki alien jest do zdobycia jeszcze na piątym poziomie. Okej. Mamy znowu Space Drop i potem zrobimy resztę eventów, zagramy. Co wy na to?
Wihi! Fajna ta mapa jest, chyba jedna z lepszych. O, dynamitron, siemaneczko koleżko, tylko nie piąchuj mnie. I potem skina zmienimy. Potem zagramy tymi, które nam się trafiły. Ale nie wiem, czy wszystkimi się uda. No bo było ich aż pięć. Postaram się większością. Okej. Idzie dobrze. Jeszcze jedna osoba musi odpaść. Wihi! Okej, w rundzie został jeszcze ten epicki królik, jeszcze jeden ten, no, astronauta, ten za darmo, no i... A zaraz, nie wypróbowaliśmy sobie animacji! To wypróbujemy ją w evencie. Gdzie będzie Laser Dash, tak. Wtedy. Okej. Lecimy. Duża ta mapa chyba. Idzie dobrze aktualnie, bo jesteśmy na samej górze. Ale jeden gościu jest. Czekaj, czy to jest Disco Daryl czy Dylan? Nie pamiętam, jak on się nazywał. Tak, to chyba ten, ale nie pamiętam, który to. Sio. Nie chcę cię tu, ty jesteś rzadkim albo nietypowym. Nie pamiętam rzadkości. No bo są różni. Wiecie, astronauta też ma trzy wersje. Ta, taka biała i taka biała z tym, z pomarańczowym korpusem. O, aktualnie jesteśmy chyba najwyżej ze wszystkich. Lol, zostały trzy osoby, chyba to wygramy. Łatwo. <clears throat> Nie, nie! Jest, dolecieliśmy! Dobra, teraz tutaj, o nie, D J. Ten z eventu. My go nie mamy, ale był ostatnio z odcinka, pamiętacie? Z tego wielkanocnego. Okej. Na tą trampolinkę spróbujmy. Ej, czekaj. Został D J i królik. Tak mi się wydaje. Gdzie jest D J? D J tam jest, a królik aktualnie jest na dole. Spróbujmy dolecieć. Nice.
Ja wam dałem radę, na Space Drop starajcie się nie używać tego dasha. Czyli że jak jest skok i potem to drugie. No bo często możecie przypadkiem nie trafić. Ja tak miałem nieraz na tej mapie, jak grałem. Okej. Skaczemy sobie po trampolinkach. Nią. D J leci! D J odpadł. Ej, musimy mu drogę od... O nie, po co dasha zrobiłem? Nie! No i królik wygrał. Ale byliśmy znowu w tym samym miejscu, co na tamtym. O, odbierzmy sobie kroki i zaraz je zaekwipujemy. No nie. Sio. Okej. Zobaczmy, jak one wyglądają. No, mogą być. Wybierzmy sobie, którą by tu skórkę wziąć, którą trafiliśmy. Weźmy sobie tego, tego dzika, potem weźmiemy banana i jednego z tych. Teraz bierzemy sobie ślizgawkę. Dwa razy. Albo raz może, bo wolałbym laser dash robić więcej. Okej. Czekamy chwilę. Przepraszam, że odcinek bez live'a X D, ale wiecie. Jak sam mówiłem, jest dużo eventów, w które można chyba samemu grać. Słyszałem, że tutaj, no właśnie, można się ślizgać, że nie wiem, tak jak na ten, wiecie, na super slajdzie. Zobaczmy, czy to prawda. O kurde! Ej, jakie to fajne. Ło, ale się rozpędzam. Łohoho! Ej, genialne to jest chyba. Bardzo... Ej, nice. Uda nam się? Nie! Nice, udało się. Ej, to jest fajne. Bardzo fajne zrobili. Jak na super slajdzie. Polecam wam to wypróbować. Okej. Co było następne? A no tak, Paint Splash. To będzie trudniejsze trochę. A na koniec nie pamiętam, co było. Ale spróbujmy przejść. Ło, wybiło nas. Czekajcie. Nie! Nie. Nie! Co, już są na mecie?
Nie. Nie. No nie, nie udało nam się. Czekajcie, spróbujmy jeszcze raz. A co jest na końcu? Oj, lava rush. To jeszcze raz zagrajmy, a potem dwa razy jeszcze w Laser Dash. Bardzo fajne to jest. Tylko trochę trudne w niektórych momentach. Oj, czekajcie, skina bym nie zmienił. Czekajcie, mam coś w karnecie jeszcze. O, dziesięć żetonów, starczy nam, będzie nam starczyć na jeszcze jeden spin, a więc sobie zakręćmy. Uwaga, trzymajcie kciuki, żeby był ten. No nie, tak blisko, widzieliście? Prawie dynamitrona mieliśmy. Okej. A więc sobie zagrajmy jeszcze. A nie, nie to. Ślizgawka. No nie, skina nie zmieniłem. Co ja dzisiaj taki? Okej. O, zmienimy sobie na ninja. Okej. Okej. Mamy super pivot slide. A więc lecimy. Żeby nie wypaść. Oj, lepiej. Ło, ale to laguje. Nie, zrzucili mnie! No nie, odpadniemy na sto procent. No nie, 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 nie. No nie, nie ma szans. Kurde. Jak mówiłem, to jest trudne, ale... Dobra, zagrajmy sobie w Laser Dash. Bo wcześniej nie robiłem chyba na odcinku tej mapy. Nie pamiętam.
Tysiące marek. Tysiące okazji.
Bo wiecie, cały czas gramy w te Custom Games, a tam nie ma.
Jedno miejsce. Kupuj w sklepach i na half price kropka e u.
Okej. To może sobie weźmy już jakieś... Weźmy sobie Banana Gaja i zmieńmy kroki. Na bananowe. Okej, wszystko jest dobrze. To weźmy sobie Laser Dash, a potem zmienimy na jeszcze jakiegoś skinka.
Okej. Czekamy. Laser Dash to jest takie połączenie Block Dasha z Laser Tracer. Okej. Takie coś i będą lecieć bloki, ale z laserami. Okej. O, parę osób ma banany. O, wypróbujmy sobie. No kurde! Nienawidzę tego. Ej, co jest? Zacięło się! Ej, no co jest? Zacięło mi się. Ech, nieważne, zagramy sobie dwa razy znowu. No zacięło mi się właśnie, nie mogłem pójść. Nieważne, tego nie było. Okej. No tu są silniejsze postacie. Ale wiecie, my wzię- wzięliśmy banana po prostu nie, że jesteśmy słabi, tylko że, tylko że ten, że... Żeby go wypróbować, ten co się trafił. O, widzicie, mamy laser. Pokażę. O nie, nie to, nie to, nie to. Zobaczmy, jak się prezentuje. Ale fajne. <laughs> Takie eee, makarena. Dobra. Kolejne lasery lecą. Trzeba uważać, no bo widzicie już. No właśnie mnie spiąchowali, ale żyjemy. Okej. Kolejna runda Laser Dasha. Laser Dash to nie jest łatwe, bo wiecie, sam Block Dash jest trudny, a to jest jeszcze połączenie z Laser Tracer. Znaczy na początku łatwe się wydaje, ale potem jest trudniejsze. I ten film. Eee, makarena. Nice, fajne to. Nie! O kurde! Zapomniałem skoczyć. O, kolejne le- te laserki. Teraz chodźmy tak, tędy, tędy. Nice, jeszcze dwie osoby muszą odpaść. A ty gdzie tego banana rzuc? O nie. Nice, żyjemy. Ło! Widzieliście tamtego banana? Prawie zginął. On przeżył? Przeżył. Ale, ale mu się udało.
Okej. Kolejna Laser Dash i zobaczymy, czy uda nam się wygrać. Chociaż wątpię, żeby się to udało. No bo wiecie, to są dobre osoby. A rzadko gram w Laser Dash. Bo rzadko kiedy jest. Teraz tędy. O, jak... O nie, dwa specjale odpadły. Niby jak? Przecież to są dobre osoby. O nie, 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 nie. Widać, widać, że sytuacja źle wygląda. Nice, zostały jeszcze... I musi odpaść jeszcze... Trzy osoby muszą odpaść. Ja jestem smokownia. Pójdę tędy. Nie. Nice. No nie. Ale widzicie, jakie to jest trudne. Trudne. Dobra, weźmy sobie jeszcze jakiegoś skinka. I oczywiście reklama.
Na scenie jak w serku.
No bo czemu by nie?
Trzeba dobrze zamieszać.
Wynocha. Wynocha! No kurde! Okej, zmieńmy sobie może na, na Supergal. Kroki weźmy sobie te. Animacje możemy zostawić, emotki też. Ej, zaraz, nie zmieniłem w końcu skina. No. A więc chodźmy jeszcze raz w Laser Dash i potem sobie, jak będzie mi starczyć, oczywiście jak zdążę zrobić, zakręcimy kołem szpanerów. Kto wie, może się trafi serduszko. Ciekawe, co się stanie, gdyby się taniec powtórzył. Dobra, teraz czekamy. Okej. Mamy Laser Dash. Okej, lecimy. Przydałyby się jakieś kroki, wiecie. Bo mamy mało krok. Słabe kroki mamy po prostu. Jakieś, nie wiem, tęczowe, coś. Znaczy, te, które mamy, też są fajne, ale wiecie, średnio pasują do skinów niektórych. Oj, ostrożnie. Żebyśmy nie odpadli. No, nice, jesteśmy w kolejnej rundzie.
Ja bardzo... Szkoda, że się tamten orbit nie trafił. Pamiętacie? Z odcinka. Jak kręciliśmy, tak blisko był. Chociaż za pierwszym razem to małe szanse są, żeby trafić. I mamy znowu Laser Dash. Lecimy. Idzie dobrze. Nie, nie, nie. Nienawidzę tego. O nie. No cóż, to by było na tyle. Zaraz się widzimy przy kole szpanerów. Okej, a więc jak widzicie, mamy już uzbierane gemy, a więc możemy sobie raz zakręcić, ale najpierw wypróbujemy Azja i ten jeden.
Tysiące marek. Tysiące okazji. Jedno miejsce. Kupuj w sklepach i na half price kropka e u.
Okej, jak mówiłem, wypróbujemy sobie. Ym, region. Co jest? Azja. Co jest? Jak się pozmieniało? Widzieliście? Okej. I zakręćmy sobie. Zobaczymy, czy uda nam się serduszko trafić. Kurde, blisko. Czekajcie, to jest selfie. Fajnie. Może być. Okej, więc możemy sobie wrócić do tamtych ustawień. Polski. Okej, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. Papatki!